Siemano! Z tej strony D I I M dwa i dzisiaj muszę wam wszystkim bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście ze mną już czwarty rok. Uff, tak, wiecie co? Jakby ktoś mi powiedział w dwa tysiące dziewiątym roku w maju, że zacznę, założę sobie konto na YouTubie, po czterech latach będę miał tutaj jakieś tam większe ilość filmów, większą ilość wyświetleń, to by powiedział, no chyba nie, bo raczej takie coś jest niemożliwe. Dzisiaj dziękuję wszystkim widzom w ogóle, jakich mam, za wszystkie wyświetlenia, za wszystko w ogóle, co tutaj włożyliście, za każdy komentarz. Dziękuję wam bardzo serdecznie, bo tak naprawdę bez was nie byłoby mnie. No, nie oszukujmy się, prawda? Taka jest zasada YouTube'a. Dziękuję wam w ogóle wszystkim bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jakiś specjal uda mi się nakręcić właśnie jeszcze w tym tygodniu, co teraz będzie następny specjal. A, zobaczymy, zobaczymy. Będzie specjal, żeby nie było. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz wszystkim serdecznie. Co do samych pytań, jakie mogą być, co dalej? Co dalej? To jest bardzo dobre pytanie, bo Metin dwa kropka P L, na którym kiedyś grałem, już się kurczę skończył. I co dalej? To jest właśnie pytanie do was. Co byście chcieli zobaczyć dalej na tym kanale? Metina oczywiście. Będę próbował jeszcze nagrywać jakieś serwery prywatne, może P L, a kto wie, jeszcze kilka filmów mam do zrobienia, więc jeszcze jest jakaś szansa, że zobaczymy tutaj Metin dwa kropka P L. Ale co wy byście chcieli zobaczyć? Może podajcie jakieś gierki, w które warto pograć. Bo na przykład no, zacząłem kręcić tego Gothica i tego Gothica będę chciał skończyć przynajmniej pierwszy sezon. No. I myślę, że to też jest wielki, wielki plus dla was, że w ogóle chcecie oglądać nie tylko Metina, inne filmiki, nawet takie typowe vlogi, które właśnie są teraz i za ten film, który właśnie wam też dziękuję za to, że obejrzycie go. No, zapraszam też was na dwa konkursy, które są organizowane w tym weekendzie. Jedno konto na P L-u, drugie to nagrody bardziej artystyczne. No, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i zapraszam do subskrybowania kanału, by było nas coraz więcej, polubienia filmiku i może skomentowania, jak w ogóle oceniacie mój kanał i co byście tutaj zmienili. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło i wszystkiego najlepszego. Ha! <laughs>